Tu już po dwóch spotkaniach nie będzie, że tak powiem, nie będzie zmiłuj.
Nie będzie wątpliwości.
Tu już nie będzie wątpliwości, tutaj już będziemy widzieć, jak zaprezentują się nam zawodnicy. I szybko składy Image, Karkis, Fuk, DRK po stronie antyterrorystów, Overlord, Mayoshi, Ern, Destro i Musambani po stronie terrorystów. Że rzeczywiście nam się troszeczkę tutaj te składy wymieszały. Nie wiem, Rzepcio. Prawdopodobnie będziesz miał jeszcze jedną szansę zagrać, także... Jak na razie ładnie Karl. Ładnie dwa fragi tutaj zrobił co mógł nam Karl. Mamy sytuację 3 na 3, ale to Overload robi nam... Overlord robi nam przewagę. Chris od respa, od długiej też DRK. 3 na 2. DRK z ładnym fragiem. Zobaczmy w takim razie. Jest frag od Chrisa i tutaj już na siatce ostatni nam zostaje Musambani. Ależ się tutaj bawił kotka i myszkę. No w końcu trafia Chris. Czy ma defa? Nie ma defa. Zobaczymy, czy zdąży rozbroić paczkę. Ta paczka już coraz szybciej tyka. Myślę, że tak, że nie powinien mieć problemu. Znowu scena nie ta. No Jezus Maria, no. Straszne rzeczy. I 1-0. Ładne odbicie. Mieliśmy sytuację 3 na 2 po stronie Tero. Nie zdołali obronić BS-a. Ciekawe dlaczego, no bo przewagę mieli, paka już leżała. Tymczasem terroryści znowu agresywnie, znowu już praktycznie na BS-ie. Chris problemy tutaj z zabiciem, no ale w końcu mu się udaje. Ładnie tam image DRK i ładny po raz kolejny image. I po rundzie, ależ tutaj szybko nam to poszło. 2-0, bardzo pewnie. Jak na razie przynajmniej na tym eko zagrali nam antyterroryści. No i tak jak mówiliśmy, no tutaj już nie będzie wymówki mapy. Tutaj zawodnicy muszą, no znowu chudu nie widać, no nie, no karwa, no ja się wykończę, kurwa. Czy wy zawsze musicie wszystko zauważyć? Dobra. Już jest chód, widzimy.
Naprawione?
Wspaniałe HP. Tak, tym razem tak. Na fullu terroryści. Podłożyli sobie paczkę w pierwszej rundzie, w drugiej zagrali full eco i teraz dlatego mogą grać z kałaszkami.
No, przewaga broni dość znaczna i to może być niespodzianka dla antyterrorystów. Nie wiem, dlaczego nie przekupili. No, może liczą na to, że wygrają tą rundę. Chociaż jak jeszcze ją przegrają, to nawet w następnej będą mogli sobie zagrać na fullu. Dlatego też takie rozwiązanie po stronie CT.
Myślę, że nie policzyli sobie tych pieniędzy.
Myślę, że sobie nie pomyśleli. Ale to CT tutaj ma przewagę. Już dwa fragi od nich. Na BS wchodzi nam ern. Ale Image ma bardzo dobrą pozycję. Jeden frag od niego i tutaj już się nic nie dzieje więcej na tym BS-ie. Musambani gdzieś tam sam. Samotny biały żagiel. Zawsze tak jak Empo. Próbuje jeszcze zabić. Zabija Chrisa na środku. Ale antyterroryści już wiedzą, gdzie on jest, co może robić. Paka zresztą leży na A, także Musambani będzie chyba zachowywał nam paczkę. Ale zresztą grupa pościgowa leci z każdej strony. Chyba szukają tego ostatniego fraga gracze CT. I to jest trzecia runda dla nich. Tero na eko. ACT ze spokojem. Ze zdobytymi kałaszkami, także bardzo dobrze to do nich wyszło, nie musieli nawet kupować broni. No, nie do końca udany tutaj ten smok na środek. Nie, to jest wabik. Myślałem, że to smoke. Tam już antyterroryści, taka niespodzianka we wentylach. A Tero spokojnie. Bez żadnej szarży. Na razie czekają. No i Musambani z tym kałachem jako jedyny wyciąga już Imidża na środku. Ładnie Chris. Ale tutaj będzie miał utrudnione zadanie. Ma dwóch terrorystów. O, tamten skan. Kurczę, czemu to nie weszło? No Tero na razie czeka. Czeka na jakiś skrót, na jakieś takie zagranie CT, które by pozwoliło wyciągnąć chociaż jeszcze jednego fraga. Musambani gdzieś tam się cofnął pod samego respa. Zobaczmy, co oni kombinują. Będzie atak środkiem i może A, może B. Nie wiem, co oni kombinują, bo tak bardzo wchodzą dziwnie. No jest w końcu wejście fuk, no z trzema bardzo szybkimi fragami, trzy głowy od niego. Kompletnie nie zauważyli go zawodnicy Tero. No i fuk jeszcze czwarty, bardzo ładnie sobie tutaj poradził. Pewny strzał od niego. 4-0.
No i dopiero druga runda na fullu graczy Tero. Chociaż teraz widzimy, że Musambani będzie musiał co? Na pistolecie zagrać. No i to nie jest dobra wiadomość dla graczy terrorystów. 4-0. CT bardzo pewnie. Zobaczmy w takim razie, jak sobie radzi Fuk. On tą ostatnią rundę miał bardzo dobrą. Na środku Image. Kriss pod BSMB. I Fuk na A. To jest taka pierwsza linia oporu, że tak powiem, stawiona przez antyterrorystów. Image z pierwszym fragiem. Tero bez żadnego planu. Kompletnie jakoś tak się motają po mapie. 45 sekund do końca rundy. Fuk pomaga jeszcze na środku. Ależ tutaj, no niestety dla niego, no nie wiem dlaczego tak akurat zagrał. Mógł to zrobić lepiej. Szczególnie, że tam Image się schował. 4 na 3. 25 sekund do końca rundy. Terroryści nie mają kompletnie pomysłu na wejście na jakiegokolwiek BS-a. Teraz chyba będą próbować na A, ale to będzie za późno, to już nie ma szans. 17 sekund. Ależ ładnie teraz Image tutaj sobie z tą AWP poradził. No szkoda, że nie trafił tego ostatniego fraga. 9 sekund do końca rundy. Sytuacja 2 na 1. Zdąży jeszcze jednak podłożyć paczkę gracz Tero. Ale tutaj Kriss nie miał żadnego problemu, żeby go zabić. Widzimy, że ten Mołotow nie do końca udany. Tak czy inaczej, piąta runda dla CT. Ładny tam nozum Image'a. Jeszcze to był chyba trzeci frag w tej rundzie dla niego. Tak, dokładnie. On 4 fragi nawet z tej AWP zdobył.
4.
Bardzo dobra runda.
Gdyby ten terrorysta tam szybciej na tym środku wychylił, no to by się runda, myślę, inaczej potoczyła.
No, tak to czasami bywa. 9 fragów do Image'a. Czyli to, co jak się odgrażał, że inną mapę zagra, to będzie dobrze. No jest dobrze, jak na razie przynajmniej. O, pojedynek snajperek na środku. Dostał, oberwał tam Musambani. No i tym razem Image już się nie mili. On bardzo, bardzo pewnie sobie gra z tej AWP. Tymczasem terroryści zaczynają. Karl, ładny pierwszy frag. Karl na BS-ie walczy. No nie ma pomocy. Tutaj ładna głowa od Destro. Ale Karl zrobił co mógł. On był sam tutaj na tym BS-ie. Nie wiem, gdzie był Fuk. Fuk przedtem właśnie krył BSA, a teraz gdzieś tam na środku chyba. Podwoili nam środek, no ale tutaj robienie pleców zamiast pomaganie przed wejściem. Czy to się opłaci?
Zaraz się przekonamy, sytuacja 1 na 1, ależ tutaj podpalony ern. DRK czy ern? DRK bardzo sprytnie tutaj zachodzi Erna i runda szósta dla antyterrorystów.
Tato, a ja chcę mój telefon.
Chcesz twój telefon? No ja nie wiem, gdzie jest twój telefon, ty.
Tam.
Gdzie tam? Tam nie ma, bo to jest mój telefon. Nie, to jest The Smokeson. Ja nie wiem, gdzie jest twój telefon. Telefon chcę.
Mój telefon.
Zobaczmy, jak wyglądają fragi. Image 10, 5 od DRK, Kriss 5, Karl 5 i 4 fuk. Po drugiej stronie Ern, Musambani po 4 fragi i trójka pozostałych zawodników po 2. Na razie bardzo źle, jeżeli chodzi o grę terrorystów. Bez pomysłu, bez jakiegoś takiego wejścia szybszego. Kolejny raz ta AWP na środku, no i kolejny raz skutecznie. I kolejny raz już przewaga dla antyterrorystów. Tym razem fuk już nie rotował. Został sobie na BS-ie A. Kriss z fragiem na Mayoshim. Kolejny frag od Chrisa. Ginie nam AWP, ale jest Kriss, który tutaj wyjaśnia całkowicie sytuację. Przybiega mu jeszcze DRK z pomocą i mamy rundę siódmą dla antyterrorystów i zaczyna nam się robić pogrom. Zaczyna nam się robić pogrom. Wracamy w takim razie do spotkania. Tero na Eko. Zobaczmy w takim razie tym razem fuk na tym BS-ie właśnie. Tu chyba stoi z Karlem? Nie. Tu stoi z Karlem. Zaskoczony trochę Karl i dwa fragi. Fuk, dwa fragi, przepraszam bardzo, ale to terroryści już zajmują BS-a. Plecy robi DRK, od respa jest AWP. No i tutaj DRK na całe szczęście dla antyterrorystów zabija Musambaniego. DRK z kolejnym fragiem i zostaje nam ostatni terrorysta, który nie daje rady kompletnie nic zrobić. Ósma runda. No znowu będziemy mieć takie spotkanie. No nie, no przecież tego się nie da komentować.
To co, może zawodników posłuchamy.
Posłuchajmy, no bo tej, no ja nie wiem, ty. Ja nie wiem, jak to komentować, nie? No przecież warzywo jest w tym tero takie, że...
Przenoszę nas.
Co?
Przenoszę nas.
Dobra.
Wchylasz?
O, z mida.
B padł.
Podsadzili się góra. Na buście jeden.
Nie wierzę, wenty jeden. Że flesza nie dostał.
Ej, skrócili już.
Zwaliłem mało.
Dobra, będzie po telefonie.
Jest na naszym respie. Dobra, to był chyba ten.
No teraz to już nas kurwa jadą.
No. Zraszowali.
Ja gram AW.
No, musimy grać.
Składy są losowe.
No, wyczekajmy aż skrócą.
Próbuję podejść.
Oni teraz się na busta podsadzili.
Maina krócą.
No nie wierzę w to, kurwa.
Dwóch.
Jeden mid.
No, mało tutaj brakowało. Oni w ogóle chyba umarli na tym TS-ie.
Podszedł na boosta.
Jeden jest na siatce.
Ale brakuje mi jakiegokolwiek planu, ale jakiegokolwiek, nie? Na to, co tutaj będą grali. Nie ma nic, kompletnie. Tutaj nawet nic. Jeden tam z zawodników powie...
Dobra, idę tam coś spróbować.
No, idę coś tam spróbować.
Jeden z mida leży.
Jeden był na biało wcześniej.
Jeszcze jeden tam jest.
Idę coś tam spróbować.
Paka.
Jeden na spocie, drugi na wózku.
No, idę coś tam spróbować i to jest cały ich plan.
O.
Idę coś tam spróbować.
Okej.
Nie, komunikacji nie ma w ogóle, nie? Kompletnie zero, tu wszystko leży, nie?
Wróciliśmy.
Tu wszystko leży i kwiczy. Także ja się nie dziwię, że oni tyle przegrywają, nie? Tutaj po prostu w tej drużynie na razie wszystko leży i kwiczy. Na razie, jeżeli ktoś tego nie weźmie w swoje ręce, to oni przegrają to do zera, nie?
Także wróćmy do tego spotkania. No, tym razem Musamban wyciąga tą AWP. Ale na miejscu jest Fuk, dwa fragi. Karl też znowu po raz kolejny skrócony ten main A. I po raz kolejny tutaj lepsi zawodnicy antyterrorystów. No ale mamy 3 na 3. No może teraz coś się uda terrorystom. Ależ ładnie tutaj Fuk, bardzo ładna głowa. Zobaczymy, czy sobie poradzi. No, kolejny raz Fuk. Nieźle strzela Fuk. No i to będzie prawdopodobnie kolejna runda dla antyterrorystów. Jak już się uda wyciągnąć tą AWP ze środka, no to jest jednak tutaj właśnie Fuk i Chris, którzy bardzo dobrze sobie radzili jak na razie na tych swoich BS-ach. No i Fuk, kolejny frag od niego. Bardzo pewny, bardzo ładna głowa. Nie no, patka mecz jest zajebisty, no. Witam cię, Namek, siemanko. Może kasztany mają mocne CT. Oczywiście, że tak. Fuka już widzieliśmy. Zaraz sobie poobserwujmy w takim razie Chrisa. No, tym razem Fuk tutaj nie daje rady. No, ale jest Karl. No to no, już są 4 fragi od Karla. I przybiega jeszcze Derka, zabija sobie piątego. Zobaczmy, jak wyglądają fragi. 11 Uderka, Image 13, 13 Karl, Fuk 13 i 9 Chris. Po drugiej stronie Musamban, który ma 7 fragów, Ern 6, Mayoshi 4, Overload 3 i Destro 3. No, Chris teraz troszeczkę poszalał, ale już chyba tak teraz chłopaki się czują pewnie, że właśnie takie rzeczy prawdopodobnie mogą decydować o tym, że tutaj jakąś rundę ugrają nam terroryści. Zobaczmy Fuka, przebiega przez... Tero jeszcze w ogóle nie weszło na BS-a. Aj, Fukowi, które mało zostało. Chyba nie do końca się spodziewał, że Tero już zajęło tak głęboko ten Ventrum. Dobre smoki. DRK, nikt nie patrzy pleców w ogóle z terrorystów. On naprawdę tutaj... O, teraz chyba się pokapował. No dobra. Ern, walczą na BS-ie, no ale mają strasznie słabą pozycję zawodnicy Tero.
Sytuacja 1 na 1, DRK i ern. Oni przed chwilą grali chyba w jednej drużynie i lepszy DRK i to runda jest znowu dla antyterrorystów. Odbijali 5, 3 na 5. Tak czy inaczej dali radę. Co tu więcej powiedzieć? Dominacja. Jak na razie wygląda to po prostu tak, jak wygląda. Witam cię, Mateusz, na bogatości. Także terroryści w tej rundzie mieli wszystko, nie? No mieli pakę podłożoną, mieli rozstawionych już zawodników, przewagę 3 na 5, 5 na 3 i tak, i tak nie potrafili tego wykorzystać. No może teraz się uda. Środek zdominowany, ale jest fuk. Ojej. Tutaj trochę w szoku. Na szczęście jest ern. No, Mayaoshi teraz całkiem przyzwoicie tutaj wyciąga. No i mamy sytuację 2 na 1. No może teraz, no może teraz. Jest Kriss. Ja jestem ciekawy. Jeżeli teraz terroryści tego nie ugrają, ja wychodzę. Już więcej. Siemanko, Nugierek. Z pierwszego meczu jest 5 zawodników. Ależ Nejda tutaj dostaje Kriss, także Tero to chyba ugra, także nie pójdę. Jest runda dla Tero, jest ta runda upragniona. Jedna, jedyna jak na razie. Pieniądze mają, także będą mogli...
No w końcu.
Tak. Dzięki.